Cześć wszystkim. Zima to czas, kiedy zazwyczaj planujecie działania wiosenne, czyli chcecie już tutaj zaplanować nawożenie, jaką będziecie przyjmowali strategię na kolejny rok, a wszystko jest w oparciu o to, co na przykład w oziminach zostawiliście na jesieni, raczej zostaliście na jesieni. Na wiosnę będziemy oczywiście lustrowali łan, ale teraz dokonujemy wyborów, jeżeli chodzi o nawozy, jeżeli chodzi o środki ochrony roślin i dlatego też jesteśmy w gospodarstwie u Jarka z Przemkiem, a nie przez przypadek z tymi dwoma panami, dlatego że u jednego będzie pszenica bez tajemnic, a u drugiego burak cukrowy bez tajemnic. No i oczywiście jesteśmy z Pawłem, pozwolę mu coś powiedzieć, no bo będziemy chcieli wypytać przede wszystkim chłopaków, jak oni podchodzą do planowania przyszłego sezonu, wiosny, nawożenia, ochrony.
To nie ma końca.
Zacznijmy od początku. Ja bym zaczął od tego, jak u was te główne dwie uprawy, czyli pszenica ozima i no burak na razie nie.
Dziękuję, że mi coś pozwolił powiedzieć.
Jak pszenica ozima wchodziła w stan zimowania? Jak ją oceniasz? No i tak samo u Ciebie też jest pszenica, także u Ciebie też wypytamy o to. Przemku, zacznijmy, co?
No to ja tak uważam, że pszenica <clears throat> weszła w stan dobrze. Zależy to oczywiście od terminu siewu. Jak ona po prostu w jakiej fazie była rozkrzewienia i czy te niektóre nawet, jak u mnie w moim gospodarstwie, to chyba no, dopiero skiełkowały pod śniegiem, bo te późno po kukurydzy. Ziemia na pewno trochę została tam przez te mrozy, które tam w grudniu się trafiły bez pokrywy śnieżnej, trochę to wychłodziło tą ziemię, więc uważam, że aż takiej ta wegetacja trochę stanęła, ta aerobizacja jakaś tam następuje. Także ja jestem optymistyczny, jeżeli chodzi o zasiewy zbóż, także tutaj chyba nie powinno, jak na razie, patrząc na aurę, chyba będzie dobrze.
To inaczej, miałeś dobrze rozwinięte pszenice, z tego co pamiętam, i miałeś późno siane też po buraku i one były słabe, czyli sądzę, że będziesz przyjmował tutaj różne strategie na wiosnę.
Tak. No taki mam plan, żeby różne strategie odnośnie wyboru, jakiego, znaczy w jakiej formie stosować azot. Czy w płynnej?
I ilości dawek, nie?
No oczywiście tak.
Będziesz tutaj sterował. Ciebie jak to wyglądało? No też widzieliśmy trochę, nie?
No to część pszenic tych sianych w terminie optymalnym, no to dosyć rozkrzewiona taka była mocno, nawet można powiedzieć, że nawet niektóre były za mocno.
Super, nie? Aż za. <laughs>
Natomiast jak ma być u mnie burak bez tajemnic, to też mam pszenicę właśnie po burakach zasianą późną i ona w okres zimowy weszła w fazie jednego liścia. Niektóre nawet są w fazie dwóch liści i tu teraz mamy taki okres, czy ta pszenica przetrwa, czy nie, no bo jednak już w fazie dwóch liści ona traci, jest to tak jakby najsłabszy moment dla pszenicy, jeżeli chodzi o przezimowanie. No i tak jak wczoraj, dzisiaj w nocy mrozy rzędu 24 stopni, no to mogą no, wpłynąć jakoś na to przezimowanie, oby nie, no bo na pewno byłaby to duża strata, więc no ja jestem też optymistycznie nastawiony, ale już mam rezerwę taką, czy jednak to przetrwało.
To właśnie, a powiedz, pokrywa śnieżna, bo jakaś jest. U mnie jakaś tam jest, no i uważam, że pod tą pokrywą temperatura spadła tak, też drastycznie zeszła.
Znaczy uważam, że wiesz, co do pokrywy śnieżnej, no to zwykle to było tak, że mieliśmy ten śnieg i dopiero później przyszły mrozy.
No.
A teraz było tak, że przychodziły mrozy i śnieg zaczynał padać. Czy tak naprawdę ten śnieg ochronił przed takim wychłodzeniem, czy nie?
No właśnie.
No, taka ciekawostka była, że wczoraj no, kret pojawił się na polu, więc może nie jest zamarznięte do końca i to właśnie taki bardzo optymistyczny akcent moim zdaniem jest.
Zamarznięte nie jest, tak? Na amen.
No ale duże te spadki, ile u ciebie było spadek?
No minus 24 stopnie właśnie, no to już taki jak na
No to u mnie coś.
Przynieść ci kawę?
ostatnie...
No, nie, możesz się
<laughs>
Zaraz idę po kawę, zaraz wrócę.
zapytać.
Jak na ostatnie lata, no to dosyć taki mocny przymrozek.
No moja córka młodsza nie pamięta chyba nawet chyba takiego mrozu, ani takiego śniegu, <laughs> więc tutaj zima jest taka stała, ciekawa.
Właśnie, także.
No zobaczymy.
Okrywa śnieżna, wiadomo, że na wiosnę dopiero, kiedy te śniegi zejdą, kiedy będzie ocieplenie, będziemy w stanie już po tych może też nieplanowanych przymrozkach, oby ich nie było, bo one też potrafią nam narobić tutaj, namieszać zdrowo, będzie się kręcił teraz taki jeden.
No jeszcze tak.
Dobra kawa to kręci.
<laughs> Wypiję sobie. Dopiero później przyjmujemy też strategię nawożenia, ale myśmy z Pawłem też rekomendowali pewne strategie, no od dwóch sezonów w zasadzie już rekomendujemy strategie, które opierają się też na deficytach wodnych, które mamy w, no, nie może na samej wiośnie, tylko przy drugiej, przy trzeciej dawce i dlatego też układaliśmy nawożenie właśnie pod to. Powiedzcie panowie, jak to wyglądało w waszych gospodarstwach, jakie wy przyjmowaliście w tamtym sezonie strategie nawozowe? Chodzi mi tutaj głównie o azot. Czy planowaliście tę suszę, czy w ogóle wykluczaliście taką możliwość? Czy nawożenie się po prostu w ostatnich dwóch sezonach u was radykalnie zmieniło, czy jest takie jak w poprzednich latach?
No, wiesz, ja uważam, że tak, w tamtym roku udało się z tym deszczem, w tym początku było dobrze. Czyli tej wody było nawet ja, jeżeli u mnie, to powiem, że byłem zadowolony, jakiś był taki okres, nie było tego takiego definitywnego braku deszczu. 2 lata wcześniej był problem wtedy, nie? Wtedy był taki gdzieś jakaś ta susza większa występowała. W tym roku na przykład planuję zastosować trochę w formie, mówię o tych słabszych zbożach, w formie stałej azot rzucić, a na tych dobrze rozkrzewionych tam pójdzie w formie płynnej RSM, prawda? Czy to dobrze wpłynie? Nie wiem. Każdy jakieś ma metody prób i błędów, każdy coś tam układa. Nie wiem, czy ta trzecia dawka będzie, bo mówię, jakieś tam kalkulacje, te prognozy długoterminowe, czy także jakieś tam webinaria, które jakieś tam są, nie? To tam pokazują, że ten kwiecień ma być suchy.
No dobra, ale jak planujesz podział tych dawek? Bo tu chodzi mi o proporcje. Pierwsza do drugiej, ewentualnie do trzeciej, bo to tak naprawdę tu.
Ja powiem Ci, że no właśnie, zależy, tak jak mówisz, od tego stanu, jakie te rzepaki, przepraszam, jakie te pszenice będą. Czy będzie trzeba dać na to dokrzewienie więcej na samym początku, żeby ona się po prostu...
Mhm.
Czy podzielić na przykład takie, nie mówię, że w ogóle dać pierwszą taką malutką dawkę w tych słabych pszenicach i później normalnie już tym dalszym tokiem, tylko żeby tą pierwszą dać taką startową, taką jak najmniejszą. I żeby to zrobić praktycznie w 4 dawkach.
No tak jak się słucha.
Czyli poczekajcie, żebym dobrze zrozumiał. Pierwszą dzielisz na dwie tak jakby, tak? A potem dopiero druga i trzecia.
No tak, mówię przy tych słabych pszenicach. Tak ja uważam, żeby to się trochę...
Ale właśnie też coraz częściej się mówi nawet ogólnie przy produkcji pszenicy, że pszenica jest tą rośliną, która lubi właśnie bardzo takie dawkowanie to azotu, żeby nie jednorazowo jej rzucać, dlatego że nie chodzi nam o to, żeby ta pszenica weszła tak naprawdę w masę swoją, tylko żeby wydała jak najbardziej równe kłosy.
No. No bo nie wiesz, co będzie. Teraz dajesz całą dawkę, na przykład, czy pół dawki, później nie będzie deszczu. No i ta nie jest wykorzystana. Jeżeli dawkujesz mniejszymi dawkami, ja tak uważam, no to bardziej możesz w tą pogodę się wstrzelić.
Wiesz co, to z jednej strony tak, a z drugiej strony masz to ryzyko, że jeżeli przyjdzie suchy rok,
Nie możesz się doczekać, kiedy pogoda może wykorzystać.
No tak.
to masz daną małą daną dawkę azotu i masz problem jak dać później, tak?
Dawkę.
No to oczywiście.
No dobra,
Więc tu trzeba zastanowić się właśnie, czy nie lepiej dać tą dawkę jednak większą, a w nawozie, który działa dłużej, bardziej osłonowo, wolniej.
Dłużej.
ale właśnie tutaj właśnie muszę ci wejść w słowo, bo tutaj mnie jedna rzecz właśnie na podstawie swoich doświadczeń nurtuje, bo mówisz, że jeżeli przykładowo przyszłaby później susza, więc lepiej dać dużą dawkę, nie?
Albo już sekundę, albo stabilizacja, albo właśnie RSM, tak? Mhm.
A co w wypadku, gdy mamy wilgoć, damy pierwszą tą dawkę, bo zakładamy, że będzie susza, nie? A później faktycznie ta wystąpi susza, my tą roślinę wypędzimy w dużą masę, nie? A później duża masa potrzebuje dużo wody i właśnie, i tu się zaczyna problem, czy
Był taki rok.
Tak, dlatego tu się
ona nie zacznie kłosów nam redukować.
Tylko tutaj też mamy usprawiedliwienie na to, tak.
kłania z kolei odpowiedni dobór nawozu właśnie.
Mhm.
Był taki rok.
Czyli nie dawać dużej dawki chociażby w saletrze, czy tam azotana amonu, gdzie właśnie jest ryzyko tego wypędzenia rośliny, a chociażby w RSM-ie, gdzie mamy połowę w formie amidowej lub teraz właśnie stosować jakieś inhibitory na przykład, żeby stabilizować tą...
No. No. No właśnie.
I nie było straty azotu też przede wszystkim.
Ja się tutaj
Tak.
No.
zatrzymam się tutaj, jakie główne jest nasze założenie z Pawłem, od czego my wychodzimy. Roślina ma wydać plon. I to jest jej główne założenie genetyczne. Naszym sztuczną ingerencją ma być to, żeby boostować tę roślinę, żeby podbijać na maksa ten plon, ile się da. Oczywiście z założeniami ekonomicznymi takimi, żeby nie inwestować tyle, po to, żeby tyle wyjąć, tak? No bo chcemy, żeby ta górka po prostu została.
I jest jeszcze jedna rzecz.
Ale jeżeli nie zadbamy o to na początku i jeżeli nie będziemy stymulowali tej rośliny pod 8, 9, to tak jak załóżmy planowo, to my później tego nie nadrobimy.
No tak. Nie ma szans.
Jak przyjdą warunki stresowe, to ona się zredukuje. Choćby cokolwiek się nie działo, to ona się zredukuje, bo nie ma innej możliwości. Ona będzie odrzucała wszystko tak, żeby wydać przynajmniej to jedno ziarenko, żeby przedłużyć gatunek.
Na każdym stanowisku, nie?
Prawda jest taka, że mamy wpływ na co? Na dobór nawozu, na ilość nawozu, a nie mamy żadnego wpływu na wodę. Więc tu musimy tym żonglować i odpowiednio i terminem, i rodzajem nawozu, bo na wodę nie mamy wpływu, więc musimy zakładać ten taki no, najgorszy scenariusz, a przynajmniej ten mniej optymistyczny.
Zawsze.
10 razy
Macie już kupione nawozy?
Znaczy ja tak mam, ja mam kupione wszystko.
Część, no ja już dopięte mam.
Chciałem, sorry Kamil, ale chciałem po prostu już przejść dalej, tak?
No dobrze, dobrze.
Azot dopięty.
Tak,
Czyli
Azot mam już dopięty.
właśnie.
już macie w głowie jakąś strategię.
Tak.
Tak, mamy już zaplanowane, bo te nawozy są mamy.
Czyli opowiedzcie nam o tym właśnie, co kupiliście i jak planujecie.
No powiem, na część, mówię, na pewno saletra, pójdzie na te słabsze pszenice, na część rzepaków, bo które tam mam, to pójdzie saletra na pierwszą dawkę.
Czyli tu jest ta dzielona pierwsza dawka.
Tak, a w tych dobrych, dajmy, zbożach wszystko tam już dalej płynna. I drugie i w te następne dawki tu gdzie wpłynie wszystko. Ja wychodzę z tego założenia.
I co, inhibitor do RSM-u czy bez inhibitora?
Próbowałem, wiesz, i może to... Powiem ci tak, trafiłem wtedy na rok suchy. I do końca mi nie sprawdziło mi się to. Więc nie wiem, wiesz, no też te koszty to trzeba wszystko, tak jak mówisz, jak siąść pod kalkulator, policzyć.
Dokładnie, policzyć, bo to
Czy ten inhibitor będzie...
Każdą złotówkę musi się tak.
na tyle ekonomiczne, no.
I kiedy go dać, bo on ma sens w pierwszej dawce, żeby go dać, bo raz dany inhibitor działa przez cały okres wegetacji.
Tak jest.
Kolejne nawozy mogą być już bez tego inhibitora, tak?
No ja właśnie.
A jak go dajemy w drugiej dawce późno, no to faktycznie to już może mieć...
No mieliśmy takich ludzi, co dawali w trzeciej i to był strzał w kolano.
No to...
Bo wiesz, nasłuchali się gdzieś tam jak od kogoś opowiedzi.
Uczymy się tych
No tak, to dopiero...
I słoma jaka była przy koszeniu.
inhibitorów wszyscy jeszcze.
No wam powiem, to taki był okres jednego roku, że część ludzi na przykład rzuciło, bo zrobiło się wilgotno, trzecią dawkę saletrą sypali i za 2 dni przyszła susza.
Ładna.
I obok były pola, co ludzie dali w dwóch dawkach, a tam poszła trzecia, taka wiesz, o, że ten dodać na ten kłos. Tamta pszenica w oczach. Robiła się normalnie żółkła, wiesz, i zaraz.
To
I spadek plonu był na pewno.
A powiedzcie mi jeszcze a propos pszenicy, bardziej ciągle pytam, no bo pszenicę mamy na polu jesienią, zdążyłeś wszystkie zabiegi, odchwaszczanie zrobić, nawet w tych późno sianych, tak?
Udało się. Chwast zrobiliśmy. Nie, w późno sianych nie, no bo był ten...
Czyli tu też pierwszy zabieg na wiosnę, jakieś odchwaszczanie.
Tak, trzeba też będzie, no.
No i grzybówka. Było coś jesienią robione, bo to już coraz bardziej popularny temat.
Nie robiłem, nie ruszałem. Każdy teraz w T0, ale ja po prostu... No jakoś powiem, że to planta, może mówię, zależy od zaprawienia, od różnych tych, jak wyglądało to ładnie. Powiem, że nie było jakieś tam, że było całkowicie to siadało, bo widziałem na przykład, czy po życie było widać, że coś, żyto brało bardzo.
No bo długo było ciepło i wilgotno.
Wiesz,
długo było.
Warunki grzyby miały idealne.
żyto brało, powiem, ale pszenica jakoś może, wiesz, mówię, to no tak jak mówię, zależy też od zapraw, od tego wszystkiego, jakie tam ma każdy jakiś tam swoją szkołę. Mi wyglądały dobrze pszenice, nie mogę narzekać, tylko odchwaszczenie na większości zrobiłem, te późne pszenice jeszcze nie są odchwaszczone, to będę musiał tam po kukurydzach, to będę wiosną jakimś.
Tak samo jak u mnie właśnie, tylko że ja zawsze, ten rok akurat inaczej troszkę potraktowałem, bo ja zawsze T0 na jesieni robiłem i
No, no.
No właśnie.
był właśnie dawany tebukonazol i było dawane trochę miedzi i działało to bardzo ładnie czyszcząco.
No.
No i triazol, to z moich, tak naprawdę to nie są jakieś naukowe
Mhm.
No, no, no.
takie badania, ale z moich obserwacji powodował pogrubienie pędów bocznych zawsze. W tym roku akurat tak, troszkę regulowała, ta pszenica bardzo ładnie się położyła i z wiosny było prościej ją prowadzić później nawet i
Właśnie miałem mówić, że to troszkę regulowało, tak, prawda?
Widzisz.
grzybowo, bo jednak było czysto na tym polu. A w tej chwili jak, no nie zrobiłem w tym roku akurat tego zabiegu, bo też nie wiadomo było, jak to się potoczy, jak to będzie z pogodą,
No bo wiadomo.
Różnica jest widoczna, tak?
więc tak naprawdę ja pierwszy zabieg chyba tak naprawdę to pojadę Czyszczący, typowo czyszczący to T1 podzielę na dwa razy.
No.
Czyli będzie takie wczesne T0, T1, gdzie pójdzie tak naprawdę
O, widzisz. To jest jakby to jest <laughs> łamane.
Ale nam się fachowcy trafili. Jeden będzie pierwszą dawkę dzielił, drugi pierwszy zabieg.
To jest fajne, bo każdy robi inaczej. Zobacz, oni mieszkają od siebie w odległości kilkudziesięciu kilometrów, a mają zupełnie inne podejście.
Dobrze. No ale
To jest fajne.
mamy, no
i to T0, które mówisz jesienią, to się powoli robi normą.
To jest super.
Mamy coraz dłuższe te jesienie, coraz bardziej ciepłe, coraz bardziej wilgotne.
tak.
Mokre.
Właśnie, jest optymalne warunki dla grzybów.
Do grzybów.
Tak, poza tym, zobaczcie, dążymy do tego, żeby ta pszenica na jesieni była dosyć wykrzewiona. Jeżeli ona się wykrzewi, no to jest też podatna na choroby, no bo jest więcej roślin, więcej wilgoci ma na sobie, są te wahania temperatury i
Mhm. Tak jest.
No tak.
fajnie by było to wyczyścić tak naprawdę, bo później im więcej mamy zielonych części, tym lepsza fotosynteza, no i lepiej to działa.
Tylko.
Co w ogóle z środkami, jeżeli chodzi o same środki? Czy macie jakieś tutaj stuprocentowe takie
No właśnie. <laughs>
Jest ich coraz mniej.
pewniaki, gdzie stosujecie i wiecie, że w tym roku będą?
<laughs>
No bo wiadomo, że to jest tam, uszczupla się.
Woda z pokrzywy. No najbardziej.
Woda z pokrzywy. To mówisz za 10 lat, okej, dobra, <laughs> rozumiem.
<laughs> To chyba. To już niedługo zacznie, chyba będzie najbardziej popularny środek.
No tak się to będzie pewnie zmieniało, ale czy macie jakieś pewniaki?
Tak, przymusowa ekologia się zaczyna robić także, no.
Tak. Robić tutaj w tych środkach już teraz trzeba zacząć już lawirować będzie. To już będzie naprawdę. Mówią, że zaczną wprowadzać jakieś nowe środki, tak gdzieś tam czytałem jakieś tam artykuły, ale koszty tego wdrożenia to jeszcze trochę.
No
I czas.
I czas.
ciekawe, co to wdrożone, bo to jest bardziej ciekawe.
A my produkujemy cały czas, także dla nas nie ma tego czasu, tylko musimy dobrać te substancje, które mamy.
Dlatego sam dobór jest dla mnie tutaj cenną też informacją. Sądzę, że dla Was też jest cenną informacją, co dobieracie, jak dobieracie i na czym planujecie opierać ochronę na wiosnę.
To już ci mówię właśnie, rozmawialiśmy też o tym wcześniej właśnie i w programie właśnie.
No, mówiliśmy tutaj trochę na polach, ale...
I tu właśnie to, dlatego jak nie zrobiłem teraz na jesieni zabiegu T0, dlatego z wiosny.
Mhm.
U mnie pójdzie to T1 dzielone, czyli takie wczesne będzie czyszczące, gdzie może pójść jakaś morfolina, bądź ewentualnie prochloraz, coś co przy niskich temperaturach mi zadziała, pójdzie do tego miedź.
No. Zadziała.
Bo miedź przecież tak naprawdę pierwiastek stary i czyszczący.
A właśnie.
No.
Tak.
Kiedyś tak naprawdę czym się zwalczało?
Działa kontaktowo, tylko miedziami
Siarką.
Siarką i miedzią.
miedzią.
No, nic innego nie było.
Bo tylko to było dostępne.
No i
No tak.
<laughs>
trzeba w tym pierwszym zabiegu, to będzie dosyć tanie, wykorzystać. A drugi zabieg, T1, troszeczkę go postaram się przeciągnąć w czasie i zrobię to, co od paru lat zaczynam, czyli do pierwszego zabiegu już pójdzie strobiluryna.
No już trzeba będzie jakiś mocny.
Także mieliśmy, jesteśmy w domu, mieliśmy
<laughs> Jesteśmy w domu, to są naturalne odgłosy, bardzo przyjemne.
Następca.
mały, tak, Franek się odezwał właśnie, że tak, że dobrze mówię właśnie, żeby jednak tą strobilurynę w ilości około 80 gram dać do pierwszego, dlatego że tak, mamy wodę,
Tak jest. <laughs> No i super. Tak.
Mhm.
zrobimy zabieg najpierw czyszczący, strobiluryna jest po to, żeby podtrzymać ten efekt zieloności, uwodnić tą roślinę i żeby jak najlepsze było krążenie soków, a przede wszystkim działa też długo
Mhm.
Będzie trzymało, to tak.
zabezpieczająco tak naprawdę a ogólnie na przykład przecież program...
I to w pierwszym zabiegu, tak?
Tak, bo na przykład jak obserwując programy, które ma, tylko to jest też inny klimat, Anglia, Niemcy, tam właśnie to zielenie,
No właśnie tutaj mi chodziło to uwodnienie i pierwsza dawka, czy Osłabienie znacznie na mrozy, tak?
Ale dlatego ja mówię, że zobacz, pierwszą dawkę dam wcześniej, ze względu czyszczącą, żeby tą pierwszą dzieloną później ze strobiluryną troszeczkę opóźnić.
Mhm. A, czyli nie
Przesuniesz całą tą.
Żeby nie tak przesunę właśnie, tak.
rozumiem, no.
Ja to pamiętam właśnie z tego, co na polach rozmawialiśmy, dlatego się nie chciałem tutaj już oczywiście, jeżeli chcecie, tutaj gdzieś będzie, pojawi się ten odcinek, gdzie też rozmawialiśmy tutaj na tematy związane z pszenicą, lustrując ją
Ciekawe.
Ale nawet zobaczcie, pakiety ochrony, nie wiem, czy tu o firmie akurat konkretnym, niektórych firm już są oparte na tym, że do pierwszego środku jest dawana strobiluryna.
na polu, tak?
Czyli to nie jest tak, że nie idziemy w tym kierunku.
Czyli twoje spostrzeżenia pokrywają się z tym, co robią też koncerny, tak?
Tak.
To też jest moim zdaniem słuszna
Wykradają to od ciebie.
<laughs> Tak,
<laughs>
informacja.
wykradają moje pomysły, wiesz?
Już wiesz dlaczego.
Tak. Bo tego nie było, wiesz, jak ja zacząłem to strobilurynę, nagle się zaczęło robić to dostępne.
Ja widzę, że pytań jest bardzo dużo, odpowiedzi jeszcze więcej, dlatego w jednym odcinku się niestety nie zmieścimy. Zapraszamy Was serdecznie na przyszły tydzień, kiedy wyemitujemy drugi odcinek z drugą częścią tej rozmowy. Cześć!